Witam Was z polskiej Amazonii, czyli z Narwiańskiego Parku Narodowego, który został utworzony w celu ochrony rozległej, zabagnionej doliny rzeki Narew. Rzeki bardzo wyjątkowej i unikatowej, można powiedzieć nawet w skali świata, ponieważ płynącej wieloma korytami. A jesteśmy teraz na jednej z atrakcji Narwiańskiego Parku Narodowego, czyli na kładce, która łączy brzegi Doliny Narwi i prowadzi od wsi Śliwno do wsi Waniewo. Nie jest to jednak zwykła kładka, ale kładka pełna niespodzianek. Znajdują się na niej pływające platformy i aby przedostać się na drugą stronę, trzeba użyć siły własnych mięśni.
O kur...
No i teraz możemy wsiadać i się przeprawiać na drugą stronę. Gdzie okiem nie sięgnąć, wszędzie szuwary. Tam gdzieś jest główne koryto rzeki, ale taki teren to wymarzone miejsce dla ptaków wodnobłotnych. Można tutaj spotkać ponad dwieście gatunków ptaków. O, a tam leci jakiś drapieżnik. Najprawdopodobniej jest to błotniak stawowy, którego sylwetka znajduje się na logo Narwiańskiego Parku Narodowego. No i jesteśmy już w Waniewie, czyli to była nasza ostatnia platforma pływająca. Tam widać kościół w Waniewie, fajna wieża widokowa, a tutaj płynie Narew. Jesteśmy właśnie w otulinie Narwiańskiego Parku Narodowego, w okolicach wsi Kruszewo, na tak zwanym zerwanym moście. Niegdyś był tutaj most łączący dwa brzegi Doliny Narwi, a dzisiaj znajduje się tutaj bardzo piękny punkt widokowy. Wieś Kruszewo słynie nie tylko z zerwanego mostu, ale jest to przede wszystkim podlaskie zagłębie ogórkowe. Istnieje tutaj stowarzyszenie zwane Kruszewskie warzywa herbowe, które założyli mieszkańcy Kruszewa, którzy, można powiedzieć, o ogórkach wiedzą wszystko. Od pokoleń przygotowują oni według tradycyjnej receptury ogórki kiszone. Niegdyś były one kiszone w drewnianych beczkach, które następnie były zatapiane w Narwi, gdzie leżakowały aż do wiosny. Dzisiaj co prawda są przygotowywane w beczkach plastikowych, ale są równie smaczne, aromatyczne i jędrne i zostały one wpisane na listę produktów tradycyjnych. Sezon na ogórki powoli się kończy, dlatego jest to ostatni dzwonek na to, żeby przygotować ogórki małosolne bądź ogórki kiszone. Dlatego dzisiaj podam Wam przepis na ogórki małosolne według przepisu mojej mamy, gdyż przepis na ogórki kruszewskie strzeżony jest tajemnicą. A teraz czary mary i teleportowaliśmy się na działkę moich rodziców. Podobno przepis na ogórki z Kruszewa objęty jest tajemnicą, jednakże ogórki e, kiszone bądź małosolne według przepisu mojej mamy wcale nie są gorsze, dlatego podam Wam zaraz na nie przepis. A tajemnicą tych ogórków są, no oczywiście ogórki e, wyhodowane e, samodzielnie na działce, bez dodatków e, sztucznych nawozów. E, Poza tym woda dobrej jakości, najlepiej źródlana, nie taka z kranu, a także dodatki takie jak liść chrzanu, korzeń chrzanu, czosnek, a także na przykład liść porzeczki lub wiśni. Tego zapraszam na ogórki małosolne.
Do zrobienia ogórków małosolnych potrzebujemy świeżych, świeżo zebranych, niewielkiej wielkości ogórków, korzenia chrzanu, kilka ząbków czosnku. Ja mam taki malutki, młody czosnek, a także możemy dodać z dwa listki porzeczki albo wiśni.
A tak wyglądają gotowe ogórki, to znaczy one dobre będą dopiero za dwa trzy dni.